Cześć, witajcie w następnym odcinku z gry StarCraft Mastercraft. Kontynuujemy Patriot Blood dzisiaj. Zobaczymy jak to będzie. Jaka to będzie misja. Poprzednio udało się jakoś, że tak powiem, stylizować. No ale zobaczymy, czy uda nam się znaleźć tutaj jakiś cziz. Admiral, the Fugitives i przez Warp Gate, powodu interwencji Ale before our forces were overrun, Vice Admiral Stukov took control of a large contingent of troops and came here to the planet Braxis. Has he come back to Praxis? I mean no offense, Admiral, but perhaps Stukov's loyalties are not as strong as you once believed. Because you are young and foolish, Lieutenant, I will pardon that insult. Alexei and I have been friends since long before you were born. However, he must be found. If Stukov is here, he will account for his actions. Admiral, our sensors have detected a fully functional Psi Disruptor on the planet's surface directly below our position. It would appear that the Vice Admiral did not destroy the Psi Disruptor on Tarsonis as was ordered. What? Impossible. I warned you, Admiral. Stukov has betrayed you. He's reconstructed the Psi Disruptor in order to sabotage your mission in this sector. I can't. Yet the evidence is incontrovertible. Alexei, what have you done? Perhaps you've been right all along, Lieutenant. On my authority, enter the side disruptor and... deal with the Vice Admiral appropriately. Of course, Admiral. Hmm. tylko zdradził. Ja bym powiedział, że to naród, ale niestety jesteśmy po przeciwnej stronie kampanii. To nic nie możemy zrobić. Set the bomb hmm okay unauthorized entry detected we're in this room's clear okay okay I'm here touch

Ja też czasem ja też Czasem nie słuchają jak trzeba Okej okay. nie powiem ciekawa misja I to mamy misję, Micro, ale wiecie co? Myślę, że następna misja będzie misją ostatnią. Także, nawet jakby ten odcinek miałby być krótki, to zrobimy.

ma chyba tylko po 8 misji yy, w każdej z kampanii. Takie przyczucie jak yy, kampania podstawowa miała po 10 misji. To dodatek ma po 8.

Chwila, chwila, chwila. Jak to działa? A, tak. Myślałem. Działa to. Tak. Okej. Okay. Mamy goliaty. Teraz pytanie, czy... Jak padną, to... Wyjdą Marine z nich, czy... Stracę Marine też! Hey, Okej okay. Mam odpowiedź. <laughs> Teraz mam... SCV do leczenia. Yes, Okej. Okay. Mm, jak widzę teraz nie powinna być tam jest ja takim problemem. Jak mamy SCV, medyków, right marin, goliatry. Hmm. Ten Goliaty są. A, mechaniczny large. No tak, bo tutaj są inne. Zastosowanie. Nie ma czegoś takiego jak light. Czy armored. Hmm. Powietrze. A dobra. Może na tą rampę powinienem iść? Bo tutaj idę centralnie chyba dostykowa. Albo... Nie wiem. Muszę to obadać. Wiadomo, trzeba obadać każdy kąt, żeby nie pominąć czegoś. Dobra, nic tu nie ma. Ale dlaczego mamy pniuc? A, do, do naprawiania pewnie dali. No tak. Zapomniałem, że w tej grze potrzeba minerałów i wespanu do naprawy. Oh, but I don't know. Dukov. Vice Admiral Stukov, I am here under orders to terminate your command. Lieutenant Duran, I'm not surprised. We both know exactly what it is that you're here to terminate. Get on with it. Say good night, Stukov. To hell with you. Mm -hmm. Lieutenant Duran, report your situation immediately. To overrun us, even as we had the fugitives in our grasp. I came here to activate the one hope we have of defeating them, and you killed me for it. <laughs> Duran is your enemy, Gerard. I suspect that he may even be infested as well. Use the disruptor, Gerard. Finish our operation. Let my death have at least some meaning. Mm -hmm. Alexi! No, oh, what have I done? What have I done? Computer, where the hell is Lieutenant Duran? The lieutenant no longer registers on my sensors, Admiral. He appears to have vanished. No. Initiated. sir the disruptor's power core has just been set to overload in order to prevent meltdown you will need to reach the main override terminal and shut the reactor core down it must have been duran you men serve the vice admiral loyally i ask that you continue to serve his memory by keeping this disruptor in one piece

Przydałoby się SCV, bo straciłem niestety, w razie czego się ich pozbędę, hmm. właśnie dlatego. Looks like this corridor has been lined with defensive auto guns. If we can lure the Zerg in here, they'll be cut to shreds. Hotch, Hotch, Hotch. Let's move. Go, go, go. ładnie. Barbecue. Let's tak move samo. Coś tu będzie. Nie powinienem zbytnio tracić czasu, ale jak mogę znaleźć dodatkowe jednostki, to wolę się rozejrzeć. O, y Eksplodujące. I to mi się za bardzo nie podobuje. Go, go, go. Give me dawajcie, dawajcie. Lepiej poślijcie po worki na ciała. Johnny. Sprzykną mi. Johnny. Gdzie moi wszyscy medycy? Czy ja naprawdę mam tylko jednego medyka? To hmm. też wiem, co się stało z moimi medykami. Nawet nie zauważyłem, jak zostali w tyle. Oj. To nie było ładne. Let's hmm. To nie jest Let's move. Hmm. To stanowi mały problem. Taki trochę mały. Two. Let's move. The actor core shutdown sequence initiated. Good work, Captain. I want this side disruptor kept on full power around the clock. I'll leave a garrison here to protect it as well. Prepare the fleet to move out. We are going to the planet Char to claim that cursed Overmind. Ok, no sporo czasu mieliśmy w zapasie. Jak na poziom trudności hard, to myślałem, że będzie będziemy bardziej ograniczoni, jeżeli chodzi o ten czas. Ale nie wyszło źle. Zobaczmy, zobaczmy, bo jak zaczynałem tą misję to było 75% ukończenia kampanii. Tak, yy, następna misja będzie ostatnia. Także to by było na tyle w następnym odcinku to Chain the Beast. Także cześć, miłego dnia i bye bye.